Cześć kochani, witam was serdecznie. Dzisiaj jest siódmego grudnia, ja pierdzielę, nie wiem co ja mam z tym grudniem. siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego i jest to ostatni dzień, przynajmniej dla mnie, w operacji świątecznych w World of Tanks, także będziemy sobie otwierali dzisiaj, czy otwierali, nie tyle otwierali, co wrzucali sobie do automatu żetony, które myśmy tak zapracowali na nie. Na razie mamy czterdzieści trzy i będziemy sobie dokopywali. Także ciach. Dobra, więc yy, słuchajcie, generalnie co? Mamy zdobądź żetony, weźmiemy sobie żetony, bo trzeba powymieniać wszystko. Tutaj misje wszystkie wykonane, więc ty, ile mamy, tyle mamy. Mamy dwa tysiące, tak? To mamy mm, pięć, to mamy sześć. sześć. sześć, dobra, przejdź do zakupu. Kup. Pięknie. Kolejne. A, sześćset, dobra. Na razie mamy też sześć, siedem, siedem. Pięknie. I tutaj mamy sześć. Dobra. I co nam zostało? Coś uzbieramy jeszcze? O, jeszcze raz. Ciach. Będzie trzeba pozamieniać. Czyli pójdziemy w szmaragd, czysty szmaragd, nie? A, tutaj mamy czysty szmaragd. Mm, pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt. Wymień. Tak. Mm. Nie, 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 nie. Na czysty szmaragd i tak. I mamy pięćset pięćdziesiąt. Tak, tak. I mamy... O, dobra, to tutaj raczej nic więcej nie będzie. Tak, i to, to tutaj mamy dziewięćset siedemdziesiąt. No dobra. dziewięćset siedemdziesiąt. Nie da się wymienić. Dobra. No ile tam by nie było. trzy tysiące osiemdziesiąt. No dobra. To mamy ciach. Zdobądź żetony, to jeszcze kupimy jeden. Ciach. Ile mamy żetonów? siedemdziesiąt jeden żetonów, słuchajcie. Ha. Użyj żetonów. siedemdziesiąt jeden żetonów mamy, więc co? To rozpoczynamy po kolei. Ciach. Terminal. Uwaga, co mamy? System kontroli ognia. Wow. Dobra.
Automatyczny system gaśniczy. Zestaw eksperymentalny, proszę bardzo. O kurczę. Ładnie. Duży zestaw naprawczy. trzydzieści tysięcy. Ładnie. Takie kasy to ja lubię. Duża apteczka, proszę bardzo. Bardzo fajnie. Duży zestaw naprawczy. I o, proszę bardzo. Yy, części do tworzenia eksperymentalnych modułów. Fajnie. Duży zestaw naprawczy. Czy jest tutaj szansa na czołg w ogóle w tym roku? Nie wiem, ale chyba nie. O. pięćset wolnego doświadczenia. O. No i dobra. Naturalne maskowanie. Dyrektywy. Dyrektywy to tam nie używam dyrektyw w ogóle. Bo jest ograniczona ilość, a automatyczny system gaśniczy. Duża apteczka. Tuning celowania. Znowu dyrektywa. Zestaw naprawczy. Znowu dyrektywa. Apteczka. trzydzieści tysięcy. piętnaście tysięcy. Doświadczenie, proszę bardzo, do pałki. Książeczki szkoleniowe, brawo. Książeczki szkoleniowe do Szwedów. Fajnie. Duża apteczka. Książeczka Niemcy. System kontroli ognia, znowu eksperymentalny, brawo. Duży zestaw naprawczy, piętnaście tysięcy. Ładnie, doświadczenie do pałki, proszę bardzo. Zestaw naprawczy. Apteczka. No okej. No dyrektywy to... O, demontażowe razy trzy, to było dobre. Książeczki szkoleniowe, tutaj gaśnice duże, fajnie, fajnie. To jest dobre akurat. Duże zestawy naprawcze. pięćset wolnego doświadczenia, brawo. piętnaście tysięcy. Znowu zestaw demontażowy razy trzy. Proszę bardzo, świetnie. A, dyrektywy to. Duża apteczka, pięknie. piętnaście tysięcy. Doświadczenie za bitwę. Duża apteczka. Kolejny zestaw demontażowy, jest! Kolejny zestaw demontażowy, już czwarty. <laughs> Już czwarty raz, czyli dwanaście aż dostaliśmy ich. Brawo.
To jest coś. Kolejne piętnaście tysięcy. Zestawy naprawcze. Dyrektywy. Teraz po... O, proszę bardzo. Duża apteczka. dziewięć. osiem. Automatyczny system gaśniczy. I kolejny system kontroli ognia. Proszę bardzo, poziom pierwszy. Kurczę, fajnie. Trochę eksperymenta-, eksperymentalnego dostaliśmy do świata. E, dobra, automatyczny system gaśniczy. Tutaj e, dyrektywy to nie. Proszę bardzo, zestaw poprawy. Kolejny eksperymentalny. Fajnie. Już tylko jeden został. I ostatni, proszę Państwa. Uwaga. I otwieramy ostatni. I kolejne części do modułów eksperymentalnych. Dobrze, to mamy wszystko, kochani. Możemy na koniec tylko zobaczyć sobie nasze miasteczko. To już tak tylko z podsumowania. Ale to już w poprzednim filmiku zrobiłem wszystko, tutaj zaprezentowałem. Także nie udało się wszystkiego zdobyć. Część jeszcze widzicie, część jeszcze tutaj zostaje od, od Chaffiego, rzeczy, których nie wylosowaliśmy, no i reszta oczywiście ze skrzynek. Skrzynki były pięć w tym roku, z czego jedną dostaliśmy w gratisie, a cztery kupiliśmy tam chyba za cztery złote, czy tam coś koło tego, także bardzo fajnie. No z tym losowaniem to tak słabo było, z tym wylosowywaniem rzeczy od, od Chaffiego w tym roku i to, że nie wszystko można było zdobyć. No widzę, że tak mam wrażenie, że Wargaming idzie w coraz bardziej uproszczoną wersję, wersję tych operacji świątecznych, a szkoda, a szkoda, bo otwieranie paczek było zawsze świetną frajdą. No ale cóż, dobra, póki co to wszystko. Tak, tutaj jeszcze elementy, wiadomo. Zasoby, wiadomo, zebrane już są. Tak one wyglądały w tym roku. dwa tysiące dwadzieścia trzy na dwa tysiące dwadzieścia cztery. No i cóż, nagrody. Tutaj wszystko już mamy. Poziom dziesiąty. Załogantów, załogantki, przepraszam, mamy. Więc wszystko, wszystko już było świetnie zrobione. Do wszystko na maksa. Kotuś, kot z Redshire, Chaffee.
Wszystko zebrane. Sztab cały. Wini oczywiście i jego wyzwania. Wszystko wykupione tutaj. Ciach. I zadania od Winiego wszystkie wykonane. I oczywiście, tylko podsumowując, worek treningowy, piłka nożna, ciach. Życzenia na ten rok. Czy tak się zapowiada dwa tysiące dwudziesty czwarty? Zobaczymy. I tyle. Dobrze, kochani. Cóż, to tyle z operacji świątecznych dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Także maratonik zakończony, było fajnie, było świetnie, ja się dobrze bawiłem. Cóż, e, szkoda, że było za mało czasu, żeby jeszcze to wszystko ogarnąć, ale cóż, jest okej. Ja się z wami żegnam, do następnego, trzymajcie się i cześć. E, do przyszłych operacji świątecznych, obyśmy dożyli. <laughs> Na razie, hej.